Cześć ludziska, z tej strony NałogowyGitarzysta, a ze mną jest dzisiaj Bartek.
O kurde, jestem.
Jako player 6, tutaj pod moim celownikiem. Gramy w Blockade'a City 17.
Wielki powrót do Blockade'a, jej.
No, ale na ile nie wiadomo, aktualnie nie mam dobrego internetu, żeby coś nawet nagrywać z lepszych gier. Znaczy lepszych, to jest bardzo dobra gra. To się nie da ukryć, nie? Ale no nie mam internetu, żeby nagrywać z czegoś innego. Możliwe jak jedynie co nagrywanie z czego to jest jeszcze Rust, ale raz to na razie nie mam czasu na to, żeby wejść na jakiś serwer i coś porobić. No. I tak więc odcinki prawdopodobnie będą tylko jedna raz w tygodniu teraz, ponieważ mam taki internet, że się nie da grać. Nie da się nic wrzucać. Dopiero jak ogarnę coś lepszego, no to wtedy coś wróci. No i ogólnie jeszcze praca.
Jej. Po prostu nałogowy mam was w nosie i nie chcę nagrywać dla was odcinków.
Nieprawda, Bartek się nie zna.
Kappa. <laughs> Pan się nie znasz.
No. Jakaś Renata Bora jest. To jest.
Co?
Jest Renata pierwsza u niebieskich.
No, ale no co?
No i tak.
Komu zachciało się nagrywać, to nagrywamy.
Dokładnie. A co tu robią?
Kapisz, frajerze.
A co tu robią za murki? Nie ma murków.
Ja ciuram, o kurde. Kurde. I zginąłem z czego? Z wyrzutni rakiet. I like.
Jak najwięcej dzisiaj ginąłem z wyrzutni rakiet.
Mówiłem, że wielki powrót do Blockade'a jej. Bartka.
Mówiłeś. No bo Bartek tak w ogóle uzyskał z powrotem możliwość grania w Blockade'a.
Jej! A to łapki w górę. Chciałbym widzieć 100 łapy w górę.
Ja nie mogę nawet kolei ze skinem to robię, z rakiet nawalę.
Musiłem cię.
Dzięki.
Ale nie chciałem. Zginąłem. Nałogowy, czemu jesteś drugi? Zawsze tak się chwalisz, że jesteś lepszy ode mnie.
Nie chwaliłem się nigdy.
Co?
Nie chwaliłem się nigdy, że jestem lepszy, bo nie jestem lepszy. Tylko że mam
Owszem, mówię co innego.
lepsze bronie, mam i tyle.
Nic innego.
Oczywiście.
Jesteś prosem tej grze.
Teraz się o tym dowiedziałeś.
Tu jest. Co?
Teraz się o tym dowiedziałeś.
Pa, pa, pa. Musimy cały czas chodzić na tych żółtych.
Co?
A co na tych żółtych chodzimy w sumie?
No tak. Dobra, ja idę na jakiś niebieski albo coś. Bo wiesz, bo wszędzie indziej mamy daleko.
Co? Zginąłem.
To chodź ze mną, jak chcesz.
Dobra, idę. Nałogowe plecy.
Mhm. No wiem, że to ty.
O ja, typ niepokorny.
My jesteśmy żółci? Nie, my jesteśmy zieloni.
Jesteśmy zieloni, tak.
Na środku jest żółty.
No to idź do niego. Do innego żółtego się boisz? Go nie ma.
No wiem, bo ja go ściągłem.
Kurde, ty to jednak jesteś wariat.
No, czasem sam się siebie boję. O kurwa. O, nie było tego.
Uuuu. Się wytnie.
No chyba trzeba będzie. <laughs> Tego nikt nie słyszał, tego nie było.
Uuuu.
No z moździerza dostałem na twarz.
Uuuu. Nałogowy, no halo. Wiem, że jest późna godzina, ale ała.
No tak w ogóle to nagrywamy to o godzinie 2:24. Co nie jest normalną godziną do nagrywania.
Jak to nie? Zupełnie normalna.
Tak, chyba na ciebie.
Nie? Bo ja nie nagrywam odcinków, <laughs> haha.
W Forgotten to kto nagrywa?
Okej. Ale halo, normalnej godzinie.
No wy normalnie, bo wy to o 14 nagrywacie.
Szanujmy się. No, gdzieś tak około. Ale nie prawie w pół no halo, szanujmy się.
Jednego ściągłem. Jeden sam mnie ściągnął.
Kurna, ale wariat jesteś. Też jednego ściągnął.
Nie, dobra, idę na żółtych.
Ja.
Żółci są łatwiejsi.
Co, bo są łatwe fragi, tak? Kurde.
Trzeba coś nabić, no nie.
Pamiętaj nałogowy. Ja O. Dobra, idę dalej.
O kuźwa. Nie wiem, czego oni tu nawalali we mnie. Z krótkiej mnie.
Gdzie są przeciwnicy opornicy?
Dobra, zmiana broni i jazda.
Ciekawe na jaką? Może na Krajteka?
No tak jakby troszeczkę tam za mało amunicji było.
A ty nie potrafisz zabijać taką ilością amunicji, no to co ciebie za gracz?
Bo jak ja tu mam cały czas ludzi do zabijania, to co mam robić?
To jest słaby nałogowy, słaby.
Bardzo.
Szkoda, że normalny gracz by jakoś to zaprzeczył czy coś, ała. Nie nałogowy, nałogowy, wszystko się zgadza. Wszystkim.
Dokładnie, o co mam się sprzeczać?
Nawet z tym, że jest... <laughs> Dobra, nie powiem tego.
To nie mów tego.
A, właśnie, nałogowy organizuje konkurs dla was.
Nie, pierwsze słyszę.
<laughs> Nie, bo w sekundę to wymyśliłem. Wygrania będzie gra.
No, chyba nie.
Wiedźmin 3 razem ze wszystkimi dodatkami.
Oczywiście, no i co jeszcze? Może ty wygrałeś?
I będzie tego komputer, żeby to udźwignął.
Bartek funduje grę.
Ja co najwyżej funduję zasilacz.
Bartek funduje nagrodę, więc może być.
Chyba ty. Wiesz, ja to rozgłaszam, ty to fundujesz. To działa.
Właśnie w tą drugą stronę działa. Nie mogę ci zabrać tej przyjemności.
Ja przyzwyczaiłem się, ty zawsze zabierasz mi przyjemność, to wiesz.
No.
Nie zabili.
Aktualnie mam jeszcze troszeczkę za mało widzów, żeby mieć konkursy.
Dobra, dobra. Jeśli uwielbiasz swoich widzów, jeśli są dla ciebie ważni, organizuj konkursy.
Są dla mnie ważni, ale na razie mnie nie stać.
Ale
Muszę najpierw wypłatę jakąś przynajmniej dostać z roboty.
przecież miałeś na co innego tą wypłatę przeznaczyć.
Ta wypłata i tak i tak będzie rozdzielona na wiele rzeczy, no ale jak już mowa o konkursach, to najważniejsze to moje życie, żeby się utrzymać.
Życie jaki nałogowy jest? To od niego bydlaka.
Takie.
Co?
Co?
Właściwie bydlaka, kurczę.
No.
Zero poszanowania.
Ty w ogóle jesteś? Ja cię nie widziałem dawno.
Z przodu. Na żółtych.
Z przodu. Aha. To ja walczę na środku, a ty kurczę po łatwe kile. Słabo, słabo.
O kuźwa, no. No granat musieli dać. No, tak w ogóle Bartek właśnie gra od nowa, bo nie wiem, czy mówić, czy nie.
Nie tak myślę. Nie. Nie wiem, jak chcesz.
Nie wiem, czy się na to zgadzasz.
Nie, no po prostu nie mogę grać i tyle, no.
No ale z jakiego powodu? No dobra, Bartek nie mógł po prostu grać.
Błąd autoryzacji.
Co?
Błąd autoryzacji.
Nie ten powód mi chodziło, no ale dobra.
Mówię, błąd autoryzacji.
No dobra, no to czyli błąd autoryzacji.
No.
No dokładnie.
Widzicie ludzie, jeśli... Widzicie ludzie, jeśli naprawdę nie możecie grać w Blockade, jest dla was nadzieja.
Dokładnie, Bartek miał ten błąd autoryzacji i Bartek wytrwał, co jakiś czas wchodził, sprawdzał, czy się da. Oglądać tylko menu chciał. Dzisiaj, no i wszedł, no i się udało. Nie, przedwczoraj.
Przedwczoraj.
3 dni. 4. O, to nie, to jeszcze dalej. 4 dni przecież. To już.
4 dni, co ty mówisz?
Ja dzisiaj mówię, że, czy znaczy wczoraj mówię, że 3 dni. Czy już 4?
Przecież przedwczoraj graliśmy pierwszy raz.
No nie, przedwczoraj.
Nałogowy, ty jesteś narąbany?
Druga jest.
Jaki, halo?
Już jest druga.
To nie zmienia faktu.
To zmienia fakt, bardzo wielki. Czekaj, idę za tobą. Kryję ci dupę.
Widzisz?
Za tobą.
O nie. To za moje fragi. Właśnie nie zabiłem?
Full auto.
Właśnie nie jest CS. Szanujmy się.
No, tu nie trzeba kontrolować.
Blockade i kontrola full auto. Boże, jakie to było straszne.
To było niekontrolowane full auto. Ubiłem 5.
Ale wyobrażasz sobie to?
Co?
Ale wyobrażasz sobie to, żeby w blokadzie kontrolować full auto?
Hu, hu.
Ała, plecy. Ja sobie tego nie wyobrażam.
Dostałem na twarz z naszego kochanego RPG.
Że nałogowy pochwali się, coś nowego do twojego ekwipunku doszło.
A, jakaś tam snajperka, ale to taka kiepska, że się nawet nie ma co chwalić.
No to pochwal się widzom, no halo. Pokaż, jak z tym bronią grasz.
Bardzo kiepska. To znaczy broń jako broń, tylko że no trzeba wydać ze 3 strzały, jest mało amunicji w magazynku, a 3 strzały trzeba wydać, żeby kolesia zabić w hełmie. Więc no, żadnego szału nie ma.
Co nie zmienia faktu, że mógłbyś pokazać tę broń, nie wiem.
No pokażę ją najwyżej.
Co za mną łazisz? Plecy.
Ty się zajmij plecami, ja się zajmę przodami.
Widziałem kolego. Tam rozwolił jakąś dupę.
<laughs> Zabił cię on?
Ała.
Jakiś czerwony?
12 level mnie zabił. Zauważyłem kogo.
PM14 PE, coś takiego to jest. Bardzo kiepska broń, no ale dobra. Pokazać pokażemy.
Ale halo, pokaż, jak nią grasz.
No mam ją właśnie. Ma 60 naboi i 10 w magazynku. Niby trzech typa da się z tego zabić naraz. W magazynku, tak. Znaczy zależy, czy mają hełmy.
Ty brzydki jesteś, naprawdę.
Ty też.
Oj.
Obiłem ciebie.
Mój kill, kurde. Jestem żądzy krwi.
Jesteś drżący krwi?
Żądzy i chcący, czy coś. Ssący, hehehe. Oczywiście krwi. O kurde. Stary, przeżyłem jeden z HP.
Z tyłu są.
Już nie idzie. Czemu cały czas mnie obijają do 50 HP? O kurde. Czemu? Gościu się wkurzył i wiesz, czego użył?
Wiem. Widziałem.
I rakiet.
Ale wiesz, że jesteśmy przy ich respie?
Bo nawalałem mu po głowie i miał spawn protection.
Tak, wiem.
Koniec tej broni.
To trzeba poczekać, no halo, przecież to jest jakieś kilkusekundowe spawn protection, no.
PSG.
Nie jest tak, że od razu zabijasz kogokolwiek, no.
Dokładnie.
No halo, nałogowy. Szanujmy się.
Nie wiem jak ty, ale ja się szanuję.
Nikogo nie szanujesz. Idziemy na ich spawna w takim razie. Mordujemy. Boże, ludzie, mówię wam, jak brakowało mi tego blokada. Niby taka prosta gierka, kurczę, tak wciąga.
A tak bawi.
Tak żąda o kasy.
To przy okazji.
No. Polecam gierkę, naprawdę. Jeśli nie macie co robić w wolnym czasie i po prostu chcecie szukać takiej gierki, to polecam z całym tym.
Ja patrzę na niebieskich, ty patrz na czerwonych. Nie żyjesz.
No. Właśnie idę na resp, gdzie zawsze, na środek.
Kuźwa mnie niebieski ściągnął, jak się odwróciłem do czerwonych.
A, nie mogę go z daleka zabić, jaka lipa.
A dobra, wezmę to.
On ma straszną ten, mały, z daleka nie zabijesz kogokolwiek.
Z czego? Z Krajtaga czy z...
Mhm. Na jakąś odległość trzeba iść. Aha, nie potrafię mnie zabić nawet w plecy. O, słabo. Nie no, nie wiem, czy to tak masz. To samo tak masz, że nóż chcesz wyciągnąć i po prostu biec szybciej?
Tak, cały czas. Zmieniam bronię co chwilę. Za dużo gram w CS-a.
No. Jesteś maniakiem CS-a, kurczę.
Powoli się tak staje, no.
Sami powiedziałeś, że chcesz jak najszybciej do tego dojść, do Global Elita.
Nie, do Globali, to jeszcze kupa lat.
<laughs> Kupa lat.
No tak. Przecież nie wiem.
Oczywiście.
Właśnie to. Dokładnie to, co teraz poczułeś.
No ale ja dwóch zabiłem, a nie ty, co ty.
Ja trzech.
No mówisz, nie to, co ty. No kuźwa, no wyciągam tego noża. Znaczy katanę.
Ty chcesz katana, dobra, dawaj.
Poczekaj, czekaj. A ja tutaj jestem. Ja tak szukam się w niebieskich, kurde, nie ma mnie. Player jest, a mnie nie ma. Tak mało mam zabitych, tak patrzę.
Jestem w zielonych. Jesteśmy w zielonych, aha.
No właśnie. No.
Nałogowy, to ty ćpałeś znowu.
Nic, nic takiego.
Aj, prawie go zabił.
Zabity.
Jeszcze razy go zabiłem. Więc chłopak zemścił.
Na mnie jeszcze nie miał okazji.
No cały czas go zabijałem. On był zajęty mną. Tylko ja dostałem koła. I właśnie zabiłem tego typka.
Chodź do mnie.
Gdzie jesteś?
Tu patrz.
Ja na środku jest. A, tam jesteś, dobra.
No i chodź tu.
Trochę nietypowo tą drogą, ale zobaczymy.
Tu wyjdziemy koło niebieskich.
W sumie nie wiem, gdzie teraz jestem. Jestem na spawnie niebieskich. Po drugiej stronie. Aha. No. Tyle dostanę w plecy. Aha, nie dostałem. Dostałem.
Player.
Żółty cały czas mnie kurwa prześladuje, no.
Czekaj, idę za tobą.
Idź brzydalu. Nie! Brzydal mnie goni. Idź, dusza nieczysta. A, goni mnie pedofil. A, a. Dobra, uspokoiłem.
Cicho, bo cię spalę.
Obiecę, nie obiecę, potem będziemy musiał dotrzymać mu słowa.
Żółtym leci.
Kogo ty strzelasz? A dobra, walić się.
90, 494 mają, widzisz to?
Ale cioram. Ja się siebie boję.
Brałem ci fragi. <laughs>
Nie wiem, może kogoś spalę.
Tak, niego zabrałem ci fragi, którego strzelałeś. Ale dostał heada. Aż mi miło.
No, no.
Koniec? No. Ile masz już czasu?
A nie wiem, teraz nawet nie pamiętam. No ale dobra, możemy kończyć.
<laughs> Jak nie wiesz?
Tak z pół godzinki może jeszcze.
Nie, jak chcesz.
Dobra. Było miło, ale się skończyło. Na odcinek to tyle. No i co? No, myślę, że dopiero za tydzień.
Subskrybujcie, łapkujcie i komentarze mile widziane. Dzisiaj był ze mną Nałogowy.
Ze mną Bartek i myślę, że dopiero za tydzień się zobaczymy, ale zobaczymy.
Yo!
Dobra. Na razie, cześć.